Witam, dzisiaj pokażę Ci naturalną rzeźbę z drewna, którą wygenerowała natura. Spójrzcie, taki podłokietnik. Spójrzcie, jak to ładnie tutaj wygląda, opływowy. Nie wiem, czy to jest olcha, czy co, bo na tych drewnach to się tak za bardzo nie znam, ale spójrzcie, jak to tutaj ładnie w naturalny sposób wszystko zostało ogarnięte. Ja to odwrócę na drugą stronę, spójrzcie. Drewno jest takie jakby podpalane i widać, że to jest twarde drewno. Widać, że struktura tego drewna jest wytrzymała bardzo. O. Bardzo ładne, wyraziste, podpalane kolory. Jak możemy zauważyć, taki właśnie jakby podłokietnik. Podłokietnik na fotelu. Super sprawa.